Zaczęłam robić na drutach w dzieciństwie, gdy miałam sześć lat. Moja mama mi pokazała, jak nabierać oczka, jak robić prawe oczka i lewe oczka. No i zaczęłam tworzyć. Chciałam, żeby moje lalki miały ubrania. Wtedy nic nie było w sklepach. A potem już w dorosłym życiu zaczęłam robić ubranka dla moich dzieci, później wnuków. I robiłam czapki, szaliki, swetry, skarpetki, wszystko, rękawiczki nawet. Nawet w latach osiemdziesiątych pamiętam, że były modne takie rękawiczki, gdzie każdy, każdy palec miał inny kolor, a były niedostępne na rynku, więc zrobiłam mojej córce również. A teraz po prostu mam, mam czas i mogę realizować to, co lubię, to, co chcę robić, to, co mi sprawia dużo radości i przyjemności. Moim takim produktem, który myślę, że będzie się wszystkim podobał, są krawaty. Jest to zrobione z bardzo cienkiej włóczki, tak żeby dobrze się mógł wiązać, żeby nie był za gruby. Wzór zrobiony z zwierząt. Nie wiem, czy to jest taki jelenio, renifero, łoś. <laughs> Śmieszny troszkę. Myślę, że się będzie podobał. Drugim moim takim produktem będzie taki pokrowiec na tablety. Też zrobiony z takim samym motywem, tylko troszeczkę się różni. Te moje prace są wykonane z niezwykłą starannością. Wkładam w to dużo serca i dają mi bardzo dużą satysfakcję. Nie, nie umiem więcej nic powiedzieć. <laughs> Lubię to robić po prostu.